Jak zbudować jedyny w swoim rodzaju domek letniskowy? Domy na palach. Zazwyczaj wykonuje je się w terenie zalewowym, podmokłym lub skalistym, gdzie prace fundamentowe są po prostu droższe. Nie jest to technologia pierwszego wyboru, chociażby ze względu na koszty właśnie wynikające z podciągnięcia instalacji, wybudowania tych zbrojonych betonowych słupów i konieczności lepszego docieplenia podłogi, aby wiatr hulający w tej we w te nie chłodził naszych przymarzniętych stóp. Mimo to nasza bohaterka zdecydowała się zbudować taki oto dom na palach.
Chciałam, żeby przebywanie w moim domku samo w sobie było przeżyciem, a to na pewno oferuje nam domek na drzewie. Wywołuje to po prostu pozytywne wspomnienia związane z naszym dzieciństwem. Prawie każdy z nas lubił się wspinać po drzewach i ukrywać się w takich domkach. A oprócz tego bardzo ważnym aspektem jest widok, którego nie doświadczylibyśmy, gdybyśmy byli przy ziemi. Jednak tutaj trzy metry nad ziemią jest on magiczny.
Dom jest usadowiony na dwu i pół metrowych palach, dlatego wchodzimy do niego takimi oto schodami, przechodząc bezpośrednio na taras, który de facto jest powieleniem właściwego wymiaru domu, a wewnątrz tej bryły mamy dwa niezależne od siebie apartamenty. Wnętrze urządzone jest w sposób hotelowy, gdzie najważniejszym, centralnym punktem całej przestrzeni jest to szerokie i wygodne, zapewniam, łóżko z bardzo ciekawym rozwiązaniem, czyli gniazdkiem umieszczonym w skrzyni z boku. Niesamowicie wygodne, kiedy nocą po omacku szukamy tego gniazdka, aby podładować nasz telefon. Wnętrze jest także pod kątem kolorystycznym starannie zaplanowane i jest to de facto hołd dla zmieniającej się natury za oknem przez cztery pory roku, bo biel wezgłowia to biel kory brzozy. Elementy drewniane i rude z kolei nawiązują do jesieni za oknem. Z drugiej strony znalazł się aneks kuchenny niewielki, no bo to niewielki metraż, ale za to mamy tu sporo szuflad, głębokie półki, kuchenkę mikrofalową, płytę indukcyjną, lodówkę pod blatem i na ścianie umieszczone lustro, które pogłębia nam tę przestrzeń. Obok aneksu dwoje drzwi. Pierwsze z nich prowadzą do głębokiej szafy, a drugie do części sanitarnej, czyli łazienki. I w ten oto sposób widzimy, że aneks kuchenny połączony z szafą jednocześnie pełni funkcję ściany.
Drugi apartament jest niemal lustrzanym odbiciem poprzedniego. Również mamy centralnie umieszczone łóżko, aneks kuchenny i łazienkę za ścianką, ale tutaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na kwestię przeszklenia. Niemal dwie ściany w zupełności są przeszklone i to powoduje, że czuję się znowu, jakbym był dzieckiem i siedział w domku na drzewie. Co ciekawe, są to okna typu fix, czyli nieotwieralne, nieuchylne, no bo gdybyśmy chcieli przewietrzyć tak niewielką przestrzeń, to wystarczy otworzyć drzwi. Ale o drzwiach mówiąc, to warto dodać, że takimi rozwiązaniami Dorota szukała oszczędności, ponieważ nie są to klasyczne drzwi wejściowe, a dwa, a nawet czasem trzy razy tańsze drzwi balkonowe. Uwielbiamy takie miejsca ze względu na naturę dookoła, dlatego ważne było nie tylko to, co wewnątrz, ale również na zewnątrz. A mamy tu przestronny i wygodny w użytkowaniu taras ze strefą zadaszonego wypoczynku, gdzie możemy przesiąść, kontemplować naturę nie tylko latem, co jest oczywiste, ale również w niepogodę, wiosną, jesienią, a nawet zimą.
Domek ma trzy metry wysokości, po obrysie mniej więcej trzy na dwanaście metrów, co daje nam trzydzieści pięć metrów kwadratowych powierzchni. Dodatkowo powierzchnię domku powiększają tarasy, które są z trzech stron, zarówno zadaszone, jak i niezadaszone, które mają łączną powierzchnię trzydziestu pięciu metrów kwadratowych.
Wyjątkową cechą tego domu bez wątpienia jest ciemna elewacja, ale aby przez długie lata wyglądała tak jak na załączonym obrazku, trzeba o nią odpowiednio zadbać.
Drewno to naturalny, bardzo piękny i szlachetny materiał wykończeniowy. Dlatego trzeba go zabezpieczyć. Najlepiej specjalistycznym impregnatem. Powinien on posiadać doskonałe właściwości hydrofobowe, aby odpychać cząsteczki wody i chronić drewno przed wilgocią, czyli głównie przed deszczem czy śniegiem. Dobry impregnat powinien posiadać też doskonałą ochronę przeciw promieniom U V, tak aby drewno zachowało swój jednolity kolor na długie lata. I tu dochodzimy do kwestii długości ochrony. Impregnaty Njord zapewniają ochronę na dziewięć, a impregnat ekstremalny Njord nawet do dwunastu lat ochrony. Choć mówimy tu stricte o elewacji, to warto dodać, że produktem tym z powodzeniem zabezpieczymy także elementy małej architektury, czy też drewnianych mebli ogrodowych.
Ta działka jest doskonale położona. Wszyscy przeciwnicy miejskiej betonozy, w tym i ja, doskonale by tu się odnaleźli w towarzystwie starych sosen, brzus i rzeki przepływającej nieopodal. Wobec tego często szukam takich właśnie działek w internecie, na portalach ogłoszeniowych, ale dziwnym trafem nie udaje mi się ich znaleźć.
Takich działek nie szuka się na portalach ogłoszeniowych. W naszym przypadku wyglądało to tak, że po prostu byliśmy na wycieczce rowerowej wzdłuż rzeki Grabi i widząc te tereny tutaj, zakochałam się w nich i zapragnęłam mieć tutaj swój własny kawałek ziemi i po prostu go znalazłam, tylko nie szukałam szyldów na płotach sprzedam, sprzedam, bo zwykle to są też mało atrakcyjne miejsca, tylko po prostu szukałam tego, co mi się podoba, a następnie szukałam, od kogo mogę to kupić i pukałam od drzwi do drzwi i tak zostałam skierowana do sołtysa, który to wiedział, do kogo należy, no i jestem szczęśliwą posiadaczką.
Skoro już zachwyciliśmy się pięknem tej działki, to teraz dodajmy troszkę dziegciu do naszej opowieści, bo mogłoby się wydawać, że realizacja swoich budowlanych marzeń w takich okolicznościach przyrody jest niemal idylliczną opowieścią. Tymczasem jednak budowanie tutaj to też pewne niedogodności.
Działkę kupiliśmy nieuzbrojoną i to była pierwsza trudność, gdyż na podłączenie prądu czekaliśmy półtora roku. Działka była bardzo zarośnięta, więc trzeba było ją wyczyścić, wyciąć parę drzew, żeby móc zacząć w ogóle cokolwiek planować. I należy tak samo pamiętać, że podczas każdej budowy potrzebujemy sprzętu ciężkiego, a sprzęt ciężki potrzebuje mieć dojazd, taka droga musi być utwardzona. I to są takie koszty ukryte, o których na początku właśnie nie myślimy.
Od samego rozpoczęcia procesu, jakim była budowa tego domu na palach, Dorocie i jej mężowi zależało na tym, aby wybudować go możliwie najmniejszym kosztem. Dlatego też wiele prac wykonali sami.
Budowę domku zaczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a skończyliśmy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Istotnym kosztem budowy tego domku był koszt fundamentu, który to wyniósł trzydzieści tysięcy złotych, a w skład jego wchodzi ława fundamentowa po obrysie całego domku, z której wychodzą słupy, jest ich dokładnie dwadzieścia jeden. A koszt samego domku razem z tarasami w stanie deweloperskim, czyli bez wykończenia wnętrz, wyniósł nas siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Nieszablonowe podejście w projektowaniu zapewniło Dorocie możliwość codziennego obcowania z naturą w nietypowym wydaniu i choć budowa nie była najłatwiejszym procesem, to zdecydowanie było warto.
I'm gonna start.